Cześć, cześć, witajcie w moim najnowszym odcinku i w tym odcinku przychodzę do Was z propozycjami modowymi. Pokażę Wam kilka stylizacji i udowodnię Wam, że my babeczki w większych rozmiarach również możemy czuć się seksownie, kobieco i wyglądać pięknie. Zatem oglądajcie do samego końca i dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy chcecie więcej takich inspiracji modowych, a może macie jakiś inny pomysł albo jakiś odcinek specjalny, nie wiem, sukienki, dresy, nie wiem, odzież taka codzienna, więc do wyboru, do koloru zostawiam to Wam. Wybiorę wszystko z komentarzy, co będzie, zatem miłego oglądania i do zobaczenia już za chwilę i oglądajcie też koniecznie odcinek w przyszłym tygodniu, ustawcie sobie dzwoneczek, żeby być też na bieżąco. Prezentację moich stylizacji zacznę od takiego krótkiego przemówienia, a mianowicie chcę Wam powiedzieć, dziewczyny, żebyście absolutnie nie bały się kolorów. Ja w swojej szafie mam przeważnie same kolorowe rzeczy, czarnych praktycznie nie mam wcale, dlatego że kolorowe rzeczy odzwierciedlają też moją kolorową duszę i nie bójcie się kolorów. I tu właśnie mam bardzo fajną, zwiewną, luźną, żółtą tuniczkę. Na chłodniejsze dni w połączeniu z rajstopkami mogą być i wyglądam super. Tak jest? Pierwsza stylizacja, jak Wam się podoba? <laughs>
Your woman try to look her best every time your best friend coming over. It seems kind of strange to you, but she says that you're her one and only lover. They're talking, laughing, joking.
Uwaga, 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 a teraz moja propozycja na wesela, komunie, chrzciny, jakieś inne jumprezy panieńskie. Zwiewna, luźna sukienka, która właśnie bardzo fajnie tutaj podkreśla nasze atuty, nasze walory. I też powiem Wam, dziewczyny, żebyście nie bały się sukienek, no bo ja wiem, rozumiem, znam nasze problemy, że mamy problem ocierającego się uda o udo, ale też na to mam fajny pomysł. Są to właśnie takie shorty z nogawkami, które wyglądają w ten sposób, są delikatne, jak widać, nie prześwitują tutaj pod żadnym względem, jeśli chodzi o sukienki i kreacje. Zatem korzystajcie i bawcie się dobrze!
A teraz czerwona moja propozycja, na przykład na randkę z chłopakiem, z mężem. Może ta sukienka posłużyć też na jakieś spotkanie biznesowe, na jakieś przemówienia, na eventy. Na ściankach też się fajnie <laughs> prezentuje. I tutaj też mam jeszcze drugie dla Was rozwiązanie, dziewczyny, jeśli chodzi o problem ocierających się ud, a mianowicie opaski na uda. Zobaczcie, to są tutaj, one wyglądają w ten sposób. Bardzo dobrze przylegają do skóry, są przez całą noc, przez cały dzień, nawet w tych trudnych warunkach atmosferycznych, na tym samym miejscu, więc się nie ściągają. Więc jeżeli ktoś woli takie lżejsze rozwiązania typu opaski, to jak najbardziej jest to odpowiednie. I ja się teraz Wam jeszcze szybko odwrócę i przechodzimy do następnej. I teraz ostatnia propozycja, na przykład na siłownię, na spacer, na trening, na wycieczki górskie, nad morzem również po piasku. Właśnie leginsy z bluzą i tu mam jeszcze dodatkowo kurtkę taką przeciwdeszczową, więc na załamanie pogody będzie idealna. Zobaczcie. Bam! Bam, bam, bam! <laughs> Oczywiście kurtkę ściągamy. Łap. I wiem, że odcinek Wam się spodobał, zatem koniecznie dajcie znać w komentarzu, która moja propozycja spodobała Wam się najbardziej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 i 11 i dalej, dalej. <laughs> No i nie zapomnijcie też właśnie zasubskrybować mojego kanału, zostawić ten komentarz, zostawcie również lajka i ustawcie sobie koniecznie dzwoneczek. Przypomnę, żeby być na bieżąco z nowościami, każdy nowy odcinek w piątek o godzinie 19. Do zobaczenia za tydzień, pa!